Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Dziś zaczynamy od pomocy znajomym. Potrzebuję skrzyneczkę zdobyć, może coś fajnego wypadnie, więc robimy sobie tu pomoc. Dokładnie nam potrzeba sześciu? Chyba sześciu skrzyneczek, czy tam sześciu chyba, tak? Sześciu, sześciu, nie, sześciu serduszek nam brakuje do skrzyneczki. Więc staramy się to tutaj bardzo szybko zdobyć. Już pięciu, więc powoli, powoli, powoli nam to idzie, więc zdobywamy, zdobywamy. Aż... No, co jest? Aż to nazbieramy. Dawno nie było pomocy znajomym, więc trzeba zrobić. Dużo się tu u mnie w Dino Parku podziało. Bardzo dużo, powiem wam, bardzo dużo się podziało. Miałem nagrać więcej filmików po prostu z tego, co się działo, ale po prostu tak szybko wszystko szło, że po prostu nie nadążałem nagrywać. Miałem po prostu ostatnie godziny na wykorzystanie tutaj bonusów, które były, więc starałem się wykorzystać te bonusy jak najwięcej. W ostatnim odcineczku kupowałem skrzyneczki, któreśmy otwierali, tak? Otwieraliśmy skrzyneczki i z nich wypadały karty. To ja wam powiem, wszystkie te karty zostały wymienione, zostały sprzedane. No i za te karty cośmy zdobyli? No, dużo fajnych, ciekawych rzeczyśmy zdobyli. Powiem wam, koło 30 tysięcy tych kuponów miałem z tego, więc sypło dosyć fajnie, ba, w sumie nawet bardzo fajnie sypło. Koło 30 tysięcy to jest dużo. To jest dużo i praktycznie wymieniłem wszystko. Wszystko praktycznie do zera zostało wymienione. Dlatego teraz jestem bez kuponów, bez kasy i bez... O, nawet kluczyków nie mam. O, kluczyków też nie mam. A chciałem dzisiaj otworzyć parę skrzynek, a tu nie mam kluczyków, widzę. Nie wiem, czy będzie po prostu się to opłacało. Bo i tak bonusa z tych skrzynek nie zdobędziemy, jeżeli nie trafimy go w czterech pierwszych skrzynkach. Zobaczymy. Może jeszcze uda się jedną skrzynkę otworzyć. Zaraz sprawdzimy, czy się uda, czy się nie uda. Może fajnie, jakby się udało. No to znów jakieś karty są. Znów jakieś bonusiki są. A gdzie tu jeszcze łazicie? O, fajnie, dwa na raz i jeden. Dobra, jeszcze 8. Nie wiem, ile tych znajomych tam zostało. Zobaczymy. No może będzie 8, może będzie 8, nie mam pojęcia. Zaś panie.
To łapiemy, łapiemy sobie je do siteczek. Cyk, cyk, kolejny złapany. Jedziemy, chodźcie tu, chodźcie tu do mnie, ja was tu wszystkich połapię, zaraz, dawać ich. Dobra, kto następny, co następne, co tutaj nam wylosowało? O, znów łapanko. No to ja tutaj mam wprawę w łapanku, do sita, wszystkie połapię. Na ryby nie jeżdżę, ryb nie łapię, ale do sita złapię. Dobra, jedziemy, jeszcze 6. Zobaczymy, czy tyle znajomych jest, czy tyle znajomych nie ma. Co tutaj mamy? Ubijanko, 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 wywalimy. Wywalimy je tutaj stąd. Dobra. Jeszcze 5. Zobaczymy. Cyk, załadowało się. Jedziemy z następnymi. O, dwa zielone, fajnie. O, jakie różowiutkie, jak to fajnie wyglądało. Jest, jeszcze jest, jeszcze jest. Dobra, jedziemy dalej. Ciekawe, ile tego tu mam do zrobienia. Ciekawe, ile tego tu jest wszystkiego, nie? Dobra, coś się zaczyna jakoś gorzej wczytywać. Nie wiem. Możliwe, że coś, jakieś przymulenia na internecie. Jeszcze 3 mi brakuje. Może uda się zrobić, nie? Fajnie by było, aby się udało zrobić. No, ładuj się, ładuj się. I łapaneczko, i łapaneczko. Tutaj jeszcze jeden chodzi, już go złapiemy. Tutaj jeden. Tutaj jeden. Kolejny, następny. No, nie uciekaj mi z sita. Cyk. Cyk. I cyk. Jeszcze jeden. I tego jednego mi pewnie braknie. I tego jednego serduszka mi braknie. Jestem pewien, że tego braknie. Bo to tak lubi zawsze mi brakować jednego serduszka. Jestem pewien, że go braknie. Mówiłem, że go braknie? Mówiłem, że go braknie. Jak ja to wiedział, że go braknie. Wiecie, jak ja to wiedział, że go braknie. Jednego serduszka brakło. Mógłby mi ktoś pomóc. Zaraz w sumie sobie sprawdzimy. Dobra, ale kiedy on mi pomógł? Jak to sprawdzić? To się wyświetla, jeżeli się najedzie na to. A tu nie można sprawdzić, kiedy mi pomógł?
No nie wiem, może nie można. Ja tu chciałem otworzyć tą skrzyneczkę, żeby sobie złapać do tej ważki, bo ja tutaj mam... Mam albo nie mam. Ej, dobra, ja już ją chyba postawił, teraz by gapę zrobił. Ja już tą ważkę chyba postawił. Chyba mam dwie już te ważki. Zaraz to sprawdzimy. Przeszukamy, zrewidujemy, zobaczymy, co tam się dzieje, ale wydaje mi się, że są dwie. Szukamy ważki. Gdzie jest ważka? Gdzie jest ważka? I nie, jedna jest ważka. Czemu jest jedna ważka? A w kartach i nie ma. Albo nie widzę. Chwila. Szukamy jeszcze raz. No nie ma. Dobra, może jest tutaj. Zobaczcie. To są dinozaury, które udało mi się zdobyć. Czyli same nowiutkie dinozaury. Ten, no nie mogę, bo nie mam gdzie zbudować po prostu. Tutaj on jest do kupienia za kasę, ale mam go. Ten jest też do kupienia za kasę, ale mam już go. Ten zdobyłem. Tutaj tego zdobyłem. Ważka. Aha, wybieg jest za mały. Ej, nie pisz mi tu nic. Tutaj kolejny taki nowy. Kolejny taki nowy. I taki nowy. Widzicie, ile dinozaurów na trzepurzech? Zobaczcie, ile tu jest dinozaurów. Można to powiększyć jakoś? Nie można tego powiększyć. Zobaczcie, ile dinozaurów mamy. Naprawdę masę i nie ma wybiegów, żeby je postawić. Naprawdę nie ma wybiegów, żeby te dinozaury postawić. Tu bym musiał powiększyć, o ile bym tu musiał powiększyć? O jeden, żeby jeszcze jedno miejsce zdobyć. O jeden, po prostu to bym musiał obrócić. I ten teraz o jeden powiększyć. O, elegancko. I teraz włożka mi tu wlezie. I są dwie ważki, sobie fruwają. Dobra, elegancko, nie? Udało się wcisnąć tutaj nowego zwierzaka. Mamy dwie ważki już zrobione, już mamy w komplecie. Więc całkiem fajnie, całkiem elegancko. Ale na więcej sobie nie możemy pozwolić. Niestety, niestety mamy za mało, mało wybiegu, mało miejsca i nie możemy sobie pozwolić na nic więcej. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj posprzątam troszkę przy dinozaurach. Znajomych mnie obrobili, więc sobie tutaj posprzątamy, elegancko sobie posprzątamy.
Może nie wszystkie sprzątamy, ale przynajmniej tu niektóre. A nie, to nie muszę tym sprzątać, mogę tym. O, właśnie tak. Tutaj się pobawić. Tutaj są... To chyba jakiegoś pracownika mam i wydaje mi się, że on tu coś obrobia, jakieś zwierzątka. Bo niektóre są obrobione. Po prostu mają tutaj czyściutko niektóre zwierzęta. Więc pewnie pracownicy pracują. No widzicie? O ja, pracuje ktoś. Ktoś tam coś robi. Tylko że szkoda, że oni po kolei nie robią, tylko gdzieś... Chyba że on pojedzie po kolei i robił to samo, co ja mu zrobiłem teraz. Zobaczymy, czy on pójdzie do tamtego i mu posprząta, czy nie pójdzie mu posprzątać. Chyba że on na początek robi zabawy, a dopiero później sprząta. Gdzie on polas? No nie, nie wiem, gdzieś polas. Nie mam pojęcia, gdzie polas, ale gdzieś polas. Dobra, mniejsza z tym. Myślałem, że się będzie zabawiał tam z Dinkiem, sprzątał Dinka, a on poszedł sobie gdzieś. No, temu sprzątanie mi zostawił, nie? Co to za pracownik? Dobra, mamy ładnie, mamy posprzątane, powycierane. Proszę, dinozaurku, jedz, jedz, jedz. Zabawić się z tobą. Troszkę expa nazbieramy, no będziemy bliżej levela. Ile nam tu brakuje do tego levela? Brakuje nam 504 tysiące. No to niedużo. To bych wam powiedział, że całkiem niedużo brakuje nam. Bo te 504 tysiące nie wiem, ale no na jedno sprzątanie byśmy tego na pewno nie zdobyli. Ale myślę, że tak byśmy byli blisko, blisko celu. Tutaj po jednym takim wysprzątaniu, nie? Całego tutaj zoo. A ja tu tak rzadko sprzątam, żeby wszystko wysprzątać. Może też temu tak rzadko te levele mi wpadają. Ile było trzeba? 500? No już mamy 480, zobaczcie. Że to naprawdę tutaj leci. Te punkty. Tylko trzeba właśnie robić, cały czas robić tutaj z tymi zwierzętami, dinozaurami. Jeżeli się z nimi nic nie robi, no to to nam potem nie przybywa.
Ja ganiam, zbieram śmieci, obrabiam dinozaury, a pracownicy gdzie się tutaj szwędają? Jak tyle roboty, a ich tutaj nie ma, no gdzie oni są? Dobra, bo się naklikam, a nie umiem w tą płytkę celnąć. Dobra, jeszcze pozamiatać. Na mokro pozamiatać. Dobra, skarmić. Tutaj też nakarmić. Dobra, no myślę, że nie będę już tak przeciągał tego filmiku tutaj czyszczeniem, bo was to chyba takie czyszczenie moich dinozaurów nie za bardzo interesuje. Co to mamy z 200 tysięcy niecałe. Wachniemy sobie skrzyneczkę na sam koniec, tyk, albo nawet dwie sobie wachniemy. I losowanko, co wypadło, co wypadło, co wypadło, wypadło coś. Niestety nic nie wypadło fajnego. Jeszcze jedna skrzyneczka. Co wypadnie fajnego? Wypadnie coś fajnego. Niestety nie wypadło już nic fajnego. Więc na takim niefajnej skrzyneczce kończymy odcineczek. Jak się wam podobał, łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć wam!